E, w następnym odcinku z Lego. Tutaj była ta jedna ksynka. Tutaj po prostu była. Trzeba było sam to zrobić i jest. Um, teraz możemy zobaczyć, jak to się robi. A, tylko to zobaczymy. Bo po prostu... I mamy kolejne dużo coinów. Dlatego, że mamy dużo coinów, dzisiaj będzie odcinek z Tomkiem i będziemy zbierać postacie. On, on ma kindera w buzi. <laughs> Dobra. Zobaczmy najpierw, gdzie jest. Dobra. O, tam jest jedna, już widzę. Tutaj jest. No. Um, ja nie zobaczyłem, jak on musi być. Nie wiem, czy musi wyjść w nocy, czy w dzień.
Dzień.
Tylko tam nie będzie, to w, w nocy robię. Gdzie on jest na mapie? No bo on gdzieś być tutaj powinien być. O, jest! I tego gnoma? Po levelu tego kolejnego. No umieraj, ty śmieciu, no. Już? No, będzie, będę z nim walczył pięćset lat. Ej, nie, wiesz co zrób? Najpierw go kupię i... Ej, poczekaj. Takie zbieranie postaci to jedno zrobię.
Tak no.
No tak samo musisz zrobić. E, musisz... Chyba do tego podejść, a tam było. Tylko ja szukam teraz postaci.
Co zrobimy muzykę?
Wiem, najlepsza muzyka i najdziwniejsza.
Ej, teraz światłość to jest to. Ta postać.
Tam był jakiś list, ale... To jest milion coinów tutaj. Na pewno coś jest...
O, jest.
O, jest!
Może mnie poszukać. O, jestem tam. Tutaj, musisz do tego podejść. Widzisz, tam byłem. Gdzieś innej chcesz pójść poszukać. Wielki ekran, będzie ci łatwiej.
Stało.
Mamy już dosyć dużo. Pewnie trochę tam zostało gdzieś. Że tam w rogu, o tam może gdzieś jest.
Ta.
Dobra, za chwilę wyłączę. O, tam jest! Zobacz, taka samotna! Widzisz, jaka jest samotna? Ty nie zrobiłeś kropek w skali. A nie, są. No w którą stronę, no mam iść? O, siema.
<laughs>
Chciałam mnie przywitać, ale mi się daje zagrożenie. Dobra, koniec!
Gdzie on tu przyjść?
Pamięć jakąś postać. Ale koniec! Koniec! Jej!
Fajnie o wiele jest.
Plus, no plusowy miś. Mnie wyłączyli ten filmik. O, bilion więcej postaci się pojawiło. Aaaa! A nawet do niego iść, ty grubasie! Dobra, to, to ja potem pójdę. No co ty zrobiłeś? Trochę nie ma tej głupiej muzyki.
A, bo jest to fajna muzyka.
W dupie. O nie.
Słuchajcie, tam, tam w dupie.
Nie.
Kupię Izonę! Co jest? Mogę was dwóch kupić? Kupię tata Izonę, yeah! Ja to siebie też chciałem kupić. A, to była ta sama postać? O, jest. Że ten jakiś strasznie dziwny stał. What the fuck? Ma się na niego, co? Z nim jest nie tak. O, jest lepiej. O, fuck. Ej, gdzie to jest jeszcze raz?
A ty nie robi pauzy!
Muszę iść na przygodę chyba jakąś.
No to i dwa. Tańczyć.
Sobie to okaz obejrz.
Gdzie jesteś?
Wow, uciekać! Ej, takie kropki.
Czekaj na mnie.
Znikły, tak długo były. Mm.
Czekaj na mnie.
Dobra, pojawiają się.
Siema. Chodź.
O nie, pomocy.
Robisz. Dobra.
E, które to się idzie? O? Tędy?
Gdzie?
Gdzie on jest, to jasnej cholery? Tu jakiś magik? Magik postaci, nie!
Tak po prostu idziesz gdzieś.
Daj. I... Aaaa! Koniec. Uciekam. O. No i znów wszystko zmienia. O, wiem, że wszystko zmieni. Dupa. <laughs> Odpływam.
Proszę.
<laughs> A jak z tego wysiada? O nie. Nie, jak z tego wysiada? Nie, ja nie chcę iść do levelu. Ej, naprawdę, bez kłamstw. Jak z tego się wysiada? Gówno. Weźmiemy... <laughs> Tam jest kolejny level po prostu. I za tym to jest kolejny. Ja nie dam do tego płynąć. No dobra, zróbmy tam kurwa level.
Pa.
Koniec. To będzie najdłużej odcinek, który będzie miał czterdzieści pięć minut. Tutaj nie ma jednak. Chyba tutaj jednak nie ma niestety. Albo na szczęście. Yeah. Choć ja jadę, no.
Tylko ja nie mogę stąd uciec. To jakaś wyspa śmierci, uciekam. O, ty możesz. Co to było? Gdzie my? W Chinach jesteśmy?
I tak.
Chin musieliśmy. A! A sam?
Pokazać?
Dupę pewnie.
Nie, serio. Patrz na moją twarz, patrz na moją twarz. Weź, patrz na moją twarz. A nie na moim ekranie.
<laughs> Próbuję, no, ale ty jest taką trudny głupek.
Patrz, patrz u mnie. Na moją twarz teraz. Zobacz.
Czekaj, stój tak. Ja nie wiem, kurwa, mam iść tam, ja nie wiem. To skrót. Czekaj, się teraz nie ruszaj. Ta, to, to jest znak Krzysia? Nie! Nie, to nie jest znak Krzysia. To jest znak dupy! Pomieszane, jak ja mam tam pójść?
Czekaj. Ładny.
Nie, ja nie wiem, to jest misja jak być debilem. Bo to do niczego nie prowadzi tak naprawdę.
Teraz w lesie jest widać.
No naprawdę tutaj jest prowadzi do góry, kurwa. Najbardziej ukryta postać po prostu w grze. Tylko dwa zostały nam. Tylko dwa, bo one chyba na samym dole to są ukryte.
Jestem mądry.
No chyba na, bo na, bo na samym dole chyba są jakieś ukryte postacie. Specjalne. Ja już sam nie wiem.
O.
I no to tam właśnie.
Baba!
Samotna postać, której nie da się zdobyć.
Czekaj na mnie, tato.
O, dupa. Ja jestem twoim ojcem. Żyję, bo za chwilę ci to wyłączę. Nie. To prowadzi do tamtego levela, what the fuck. Trzeba jakoś tam iść. Może tędy. Ale policja! Którędy mam iść? Teraz, znaczy to. Halo? Policja, jak mam tam być?
Nie.
Jest instrukcja?
Patrz, to jest
Co to jest? Kur...
Tak.
Pomocy.
Jest ten pan.
W dupie twojej.
Patrz, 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 patrz. Tańcz. Tańcz.
Mm, dlaczego to się kur... nie pokazuje? To jest zepsute, no.
Tu będzie mieć, ty jesteś leci dalej, więc tutaj będzie.
Super, tutaj się pojawiły.
To do idzie.
Ja idę do guzików niebieskich. Ja do tego idę. W dupie jakoś znalazłem.
O, to znalazłem cię.
Oh fuck.
No tak.
To jest głupie, bo nie wiem skąd trzeba to wziąć. Z dupy mojej? Pewnie jest. Właśnie nie wiem, gdzie to mam znaleźć. I temu?
No.
Nie wiem, może w tamtym zamku może jest. Takiego. Może w tamtym zamku co chciałeś iść, może gdzieś jest ukryte. <laughs> No, to jest gorsze niż tamto. Zostaw mnie, ja chcę... Ja tutaj robię... Fuck my life. A ty jestem... robisz, ja tańczę. <laughs> Zostaw mnie. <laughs> Nie. Powiem Emilowi, gdzie to jest. Mam teraz wiadomość, Wojtek się poddał. On się poddał, więc mamy śpiewam piosenkę o imieniu Trąba!
Tutaj trzeba mieć. Tylko on to to. Tutaj trzeba mieć, właśnie tam, ale...
Nie. Ej, mamy tu...
Boże znaleźć.
Nie wiem gdzie.
Masz.
Się Boże, kogoś
Serio? Którym? Na tym zamku?
ucieka.
Nie wiem, tak cały czas jest. Dzień się robi w dzień.
To podobno tak.
Ja.
A jest. Tak.
Czytam.
A. Masz łopatę.
Ja tak mam.
W przymiotach.
Ty, bo to tak i łopata.
Gdzieś jest.
Dobra. Ja. Weź.
To nie słychać.
Ale dobrze.
To, to dobrze, że nie słychać.
No, bo cały czas to robi. Nie. Zaczyna. Bo nie gdzieś jest tutaj. Nie no.
I... Patrz, jak blisko jest Wojtek. Żartuję. Co nie? Tam.
Koja to nie śpiewa.
A tam.
No bo my nie zbieraliśmy jeszcze klocków, my tylko zbieraliśmy postacie. Coś było, może tam.
Ja bym to zostawił.
Ja pójdę tu.
Ja chyba powinniście.
No gdzie ty idziesz? A tam jest jeden sekret. Ale pewnie wszystkich tepnie tam.
I dobra, mogę pójść do siebie. I... E, czuję się jak przegryw. A jakie sekrety jakieś. Dobra, to, to najpierw to. Bym chciał tutaj jakiś czerwony klocek zrobić, ale to chyba przez misję się dostaje, co nie? Tam chyba. Albo tutaj możesz jako, jakiegoś zrobić. Halo? Kropki. Policja! <laughs> Chodź sobie w góry. Hej, gdzie on idzie? Jakiś cheater. Ale to znikło, ja sobie zaznaczyłem i to znikło. To tutaj jest? Tutaj coś jest. No, a nie, to klocek, no. Ja szukam koperty, a nie klocka. Ale okej. To jest... A ja mogę zobaczyć u mnie? Nie wiem, gdzie to jest, no. Mają być kropki, a mi się kończą gdzieś.
Fuck my life. Nie spotkasz. Nie, no, to skupię.
Ale gdzie ja jestem? A ja jestem nad tym! A to, bo to tutaj łowi.
A.
Wow! O, prawie spadłem do wody.
My eternal gratitude.
O! Koperta! No, koperta! Właśnie! Szukam, to była koperta zielonych ekipa. Nie wiem, co ja powiedziałem. Sam. Na chwilę spatrzymy. Da.
To wszystko.
Poza odcinkiem, mhm. Ja po te...
To ten.
Ja po klocek idę. Dobra, zobaczę. Właśnie trzy minuty.
O! O!
O, dobra, skończyło odcinek. Pa do następnego odcinka.
O!
Pa.
O, ba!